Siemanko wszystkim, Darth Daniello z tej strony, witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym update'cie mojej kolekcji filmowej. Minął kolejny miesiąc, lipiec i jak zwykle przyszedł czas zobaczyć, co dołączyło do mojej filmowej kolekcji. W tym miesiącu dołączyło 6 filmów, w tym 3 na standardowym krążkach Blu-ray i 3 na Blu-ray 4K, z czego jeden z nich będzie to upgrade do 4K. Bez zbędnego przedłużania zmienię perspektywę i zobaczmy, co dołączyło do mojej kolekcji w miesiącu lutym. Widzimy się po drugiej stronie. Doszły lipcowe paczuszki. W środku powinno się znajdować 6 filmów, 3 na standardowym Blu-rayu i 3 na Blu-ray 4K. Nie pamiętam tylko jakby podzielone, więc zaraz zobaczymy. To sobie zaczniemy od tej paczuszki. To jest... O, co my tu mamy w środku? Tutaj mamy dwa filmy z tego co widzę. Ok. I pierwszy to będzie film na Blu-ray 4K. Będzie to upgrade do 4K, a mianowicie klasyka science fiction Alien, czyli Obcy, ósmy pasażer Nostromo, wydanie na 40-lecie. Jest to jeden z ostatnich filmów, które zostały zremasterowane przez 20th Century Fox, zanim zostali przejęci przez Disneya. Podobno bardzo dobre wydanie. Spojrzyjmy sobie na ścieżki językowe, ale to za bardzo nie piszę. Jeżeli chodzi o HDR, to mamy HDR10 i HDR10 plus. No raczej tu nie mamy Dolby Vision, ale jak w razie czego Wam potwierdzę to na ekranie. Jeżeli chodzi o ścieżki dźwiękowe, to na okładce nie widzę polskiej ścieżki, ale to też Wam potwierdzę na ekranie. Dobrze, zdejmiemy sobie slipcover. Pod slipcoverem dokładnie ta sama okładeczka.
Tak jest. Dobrze, otwórzmy sobie. I mamy tutaj krążek 4K z filmem. Szkoda, bo bez jakiegoś nadruku specjalnego. Troszkę szkoda i pod dołem mamy krążek standardowy Blu-ray. Dobrze. I kolejny film z tej paczuszki. To będzie film na standardowym Blu-rayu. Wydanie specjalne, klasyka z Jackiem Chanem. Dopełniam swoją nieoficjalną trylogię, a mianowicie Armour of God, czyli Zbroja Boga. Pierwsza część klasyczna, wydanie specjalne, kolekcjonerskie. Widzę książeczkę. A zobaczymy, ile tu będzie dodatków. Jeszcze sobie zobaczę, ale raczej tu nie będzie polskiej wersji językowej. Potwierdzę Wam to na ekranie. Dobrze, teraz sobie to otwórzmy, tylko tak, żeby nie uszkodzić niczego w środku. O, teraz. Dobrze, i widzę, że mamy J-card na okładce. Tak jest. Tak, troszkę nie lubię J-cardów. O, ale fajnie się otworzyło, więc super. Ok, to sobie odłożymy na bok. Tak by się prezentowała okładka. Naprawdę piękna, gruby karton. Dobrze, zobaczmy sobie, co jest w środku. Zaczniemy sobie od pudełka z płytami. Okładka ta sama, dokładnie na pudełku. Tak jest. Film, wydanie to zawiera film w dwóch wersjach. Wersję międzynarodową i wersję troszkę dłuższą, oryginalną Hongkongu.
Co jest też bardzo dobre. Otwórzmy sobie. W środku jeszcze więcej dodatków. I teraz tak, mamy film w wersji z Hongkongu, tej dłuższej, i wersję międzynarodową, jeżeli chodzi o montaż. I widzę, że mamy też okładkę. Tak, to będzie oryginalna okładka z oryginalnymi nadrukami, z oryginalnymi plakatami. Tak by się prezentowała. A zostawimy sobie tą normalną. Mówiłem, że dopełniamy nieoficjalną trylogię. Mam już w swojej kolekcji Zbroję Boga 2, część drugą na Blu-ray i Chiński Zodiak, co jest nieoficjalną trzecią częścią. Dobrze, w pudełku jeszcze mieliśmy, nie wiem, czy to są pocztówki, zaraz zobaczymy. Chciałbym tego potargać. Kurczę. No schodź. Hop, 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 bardzo ciasno zawinięte. O, będzie to się źle wkładało. Ok, zobaczmy, co my tu mamy. A to są takie jakby mini plakaty, nie wiem jak to grafiki. Jakby to określić. Bardzo piękne. Takie na matowym papierze wydrukowane. No, a póki co jestem bardzo zadowolony z wydania. I ostatnia. Dobrze. Dlatego na filmiku nie będę pakował, bo będzie to ciężko spakować.
Dobrze, nie zamkniemy tego tak. Okej, dalej, co mieliśmy tutaj w wydaniu? Co tu mamy dalej? Dalej mamy plakat w takiej większej wersji. Szkoda, że poskładane, ale wydrukowane na dość grubym, no, naprawdę grubym papierze. O! Pięknie. Mamy plakat z tą grafiką z okładki. A z drugiej strony mamy oryginalny plakat. Ojej, ciężko to zmieścić w kadrze. Tak by się prezentowało. Też na takim grubym papierze wydrukowane. Bardzo fajnie. No i mamy dość grubą książeczkę. Zobaczmy sobie. Też bardzo fajny papier. A już się nie mogę doczekać, żeby sobie to przeczytać. To piękna książka. I z tego co widzę, nie tylko na temat właśnie Zbroi Boga, ale ogólnie na temat twórczości Jackiego Chana.
Cannonball Ride. Piękna książeczka. Ile to było stron? Oj. Nie spojrzałem, ale myślę około 70 stron tu było. Piękne wydanie. Jestem bardzo zachwycony. Już się nie mogę doczytać, aż sobie spokojnie usiądę i poczytam sobie książeczkę. Jak pewnie wiecie, jestem dużym fanem twórczości Jackiego Chana, także takie wydania dla mnie są naprawdę bardzo, nie wiem jak to określić, ważne, fajne, cenne, tak powinienem powiedzieć. Także piękne wydanie. Dobrze. I teraz co? Teraz sobie otworzymy kolejną paczuszkę, gdzie się powinno znajdować reszta filmów, czyli powinno się znajdować tu 4 filmy. 2 na Blu-ray 4K i 2 na standardowym Blu-rayu. No i tak też to wygląda. 3. Dobrze, i zaczniemy sobie od filmu na standardowym krążku Blu-ray. Całkiem nowy dodatek do mojej kolekcji. Klasyka, jeżeli chodzi o horrory. Z Christopherem Lee w roli Draculi w filmie Taste the Blood of Dracula. Nie jestem pewny, jaki był oficjalny polski tytuł, no ale Skosztuj krwi Draculi albo Smak krwi Draculi. Tak by można było przetłumaczyć ten tytuł. Klasyczny horror z Christopherem Lee w roli hrabiego. Możemy sobie. Pod spodem mamy o, troszkę inną okładkę niż na slipcoverze. To się rzadko zdarza. Klasyczny horror Hammera.
To wydanie też raczej nie zawiera polskiej wersji językowej, ale Wam potwierdzę to na ekranie. Zobaczmy sobie w środku proste jednopłytowe wydanie na standardowym Blu-rayu. Tak, i też sobie jeszcze spojrzę, ale nie, na okładce nie ma polskiej wersji, więc wątpię w to. Dobrze. Dalej, kolejny film to będzie teraz na Blu-ray 4K. Również całkiem nowy dodatek do mojej kolekcji. Pierwszy film Disney Pixar na 4K w mojej kolekcji, a mianowicie Soul, czyli co w duszy gra, albo co gra w duszy. Jakoś tak był polski tytuł, napiszę wam na ekranie. Nie pamiętam, bardzo, bardzo fajny film. Nie wiem, dlaczego nie był aż tak popularny. Ja takie odniosłem wrażenie, że <clears throat> nie był tak jakoś popularny, tak jak inne produkcje Disney Pixar. Oczywiście mamy tu do czynienia z prawdziwym 4K i z HDR10 i w tym wydaniu no nie znajdziemy polskiej wersji językowej. Ja ten film widziałem raz na Disney Plus i naprawdę byłem bardzo pozytywnie zaskoczony filmem. Dlatego zdecydowałem się na to, by mógł dołączyć do mojej kolekcji. Tak, i w środku mamy film na Blu-ray 4K i standardowy krążek Blu-ray. Dobrze. Kolejny film to również będzie film na Blu-ray 4K. Animacja, tym razem ze studia Disneya, też troszkę wydaje mi się niedoceniana, a mianowicie Raya the Last Dragon, czyli Raya i ostatni smok. No, tytuł mamy troszkę taki wypukły, nie wiem, jak to będzie widać na filmiku, ale chyba widać. Też tu mamy do czynienia z prawdziwym 4K i z HDR10. Film też widziałem raz na Disney Plus i bardzo mi się spodobał. Też mam takie wrażenie, że troszkę był niedoceniany, ale może przez to, że nie jest to animacja taka w klasycznym stylu musicalowym Disneya, ale za to bardzo dla mnie przynajmniej fajna.
Pod spodem mamy dokładnie tą samą okładkę pod slipcoverem. Też naprawdę polecam zobaczyć ten film. Jest to troszkę inny, tak jak mówię, niż takie klasyczne animacje Disneya. No nie mamy tutaj do czynienia z takim musicalem, ale jeżeli ktoś lubi, powiedzmy, kino azjatyckie, to ten film właśnie jest w takim bardziej, powiedzmy, azjatyckim stylu utrzymany. Tak bym to nazwał. Całkiem fajna historia. Może nic odkrywczego, ale bardzo dobrze się to ogląda. Dobrze. I w środku mamy tak film na standardowym krążku Blu-ray, na Blu-ray 4K, przepraszam, i na standardowym krążku Blu-ray. Ok. I ostatni film w tym zamówieniu, też całkiem nowy dodatek do mojej kolekcji. Na standardowym krążku Blu-ray kolejny klasyczny horror z Christopherem Lee w roli hrabiego Draculi i z Peterem Cushingiem w roli Van Helsinga, a mianowicie Dracula A.D. 1972, czyli Dracula w roku 1972. Mamy taki troszkę matowy slipcover z błyszczącą postacią hrabiego Draculi. Kolejna klasyka, tak jak mówiłem, z Peterem Cushingiem i Christopherem Lee. Zobaczmy sobie pod slipcoverem. Tak, pod slipcoverem też inna okładka. Bardziej z klasycznego chyba plakatu. Czyli mamy Drakulę w latach 70. Się zawsze podobały te stare filmy Hammera z Christopherem Lee w roli Draculi. Jeszcze jest ich całkiem sporo, które chciałem dołączyć do swojej kolekcji. To już w sumie będzie trzeci film, bo mam już jeden film w swojej kolekcji, teraz dołączę dwa. Jest jeszcze ich troszkę sporo z Christopherem Lee, z Peterem Cushingiem, żeby dołączył do mojej kolekcji, także będziemy je dołączać. W środku pewnie tak. Bez wielkich fajerwerków, krążek niebieski, standardowy Blu-ray z filmem. Ok. Jeśli by więcej paczuszek w tym miesiącu nie było, no to tak by się prezentowały moje lipcowe zakupy filmowe. Czyli jeszcze raz podsumujmy. Mamy Dracula A.D. 1972, Raya and the Last Dragon, Soul, Taste the Blood of Dracula, Armour of God, wydanie kolekcjonerskie i na 40-lecie Alien, czyli ósmy pasażer Nostromo na Blu-ray 4K. Tradycyjnie zobaczymy sobie grzbiety. Zobaczymy, czy się uda mi je ładnie w kadrze zmieścić, ale tak, damy radę. Tak się prezentują grzbiety. No jeżeli więcej paczuszek w tym miesiącu nie będzie, to teraz zmienię perspektywę i się pożegnamy. No i cóż, tak by się prezentowały moje lipcowe zakupy filmowe. Jak zwykle ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Jeśli się podobało, dawajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco z moimi nowymi filmikami. Zapraszam także do podzielenia się swoimi przemyśleniami i może jakimiś pytaniami w komentarzach poniżej. A ja zobaczę się z Wami w kolejnym filmiku. Jak zawsze. Niech moc i dobre filmy zawsze będą z Wami. Darth Daniello, over and out.